Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Brawl, Brawl Stars. E, więc dobra, dzisiaj mm, sobie pogram troszkę solo, myślę, <clears throat> bo długo nie graliśmy. E, więc no, nagrywam jeden odcinek od razu po drugim. E, wstawiłem mm, tamten film. Wstawia się, nadal się wstawia. Już Wam to pokazuję nawet. O, przesyła film. E, więc no, dobra. Nie wiem, kim sobie tu zagrać. Mm-hmm. Myślę, że mogę zagrać Nitą. Lubię Nitę bardzo i bardzo łatwe winy wsiadają Nitą mi. A chciałabym kiedy, chociaż raz na odcinku dzisiaj wygrać solo. <clears throat> A tu myślę, że muszę, że muszę wziąć jakąś pancerną bardziej. Yy, to jest, to jest, nie, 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 nie. Chodź tu, Shelly. No z Shelką to ja na blisko nie mam szans nawet, nie? Więc ja się oddałem, <laughs> nie mam Power Cube'a. Zabrałem Power Cube'a, więc no jestem... No jeszcze robot mnie goni. Dobra, to jest Ripendo, łatwiutko. Łatwe Ripendo. Chyba zabiję tą Rosę. Rosa! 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 Dobra, leży. Rosa! <laughs> Jezu, chciałam tego robota zabić, bo z niego dużo leci tych Power Cube'ów. No ale no... O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Muszę zawrócić chyba zaraz, bo zaraz zginę. I życie mi się nie rodzi, nie wiem czemu. Halo! Proszę pana! <laughs> No to było niemożliwe, halo. <laughs> Nie mogłem zawrócić. Ale dobra. Mm, nie straciłem pucharków. Fajnie. <laughs> Więc dobra. Eee, myślę, że sobie teraz zagramy jakąś bardziej pancerną. Eee, i będzie nią. Eee, Shelly. Shelly. Shelly, Shelly, Shelly. Na Shelly mam piętnastą rangę, więc myślę, że mogę coś więcej zdziałać. No tutaj kolejna Shelka. To słabsza niż ja. Wydaje mi się przynajmniej. Co? What? <laughs> Minus trzy. No najgorzej. Jako pierwszy zginąć to jest po prostu żal. <laughs> Przepraszam was za buczenie w tle. Komputer. <laughs> Więc dobra. Tutaj mamy Tarę, która myślałem, że kampi, ale niestety nie. Tak, nie ma. Tutaj jeszcze to mamy, widzę. Patrzcie, co teraz jej zrobię. Podrąbię Power Cube'a i dojadę ją.
O nie, ult, o nie, ult, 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 ult. No znowu. Halo, dlaczego ja tak szybko dedam? Nie wiem. Nie wiem dlaczego, ale teraz musimy po prostu coś ugrać. <laughs> Musimy, coś nam teraz nie idzie. Zagramy sobie bólem. Mam nadzieję, że nim zagramy dobrze. Więc no, piszcie, jakie gry chcecie, e, kiedy, kiedy indziej, w ogóle kiedy, jakie chcecie gry. No niestety zauważył. Ale dobra. Leon mnie zauważył, ale tutaj jakoś tam nic nie zrobił. <clears throat> Więc dobra, ja sobie tutaj biję po Power Cube. Teraz chociaż mam Power Cube, nie to co wtedy. Jakiś ból. On ulta chce na mnie zużyć. Wow, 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 wow. Uciekam. sto czterdzieści H P. Nieźle. O nie, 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 typie, nie, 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 nie zrobisz mi tego, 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 nie zrobisz mi tego. Nie zabijesz mnie. Nie dam się. A jednak. <laughs> Piąte miejsce. Coś mi dzisiaj nie idzie. Masakra po prostu. No dobra. Masakra, co te dzisiejsze mecze. Tam wczoraj, znaczy w poprzednim odcinku nam sto razy lepiej szło. Nie wiem czemu. Otwieram skrzyneczkę, trzydzieści monet, punkty mocy Daryla pięć i punkty mocy Nity plus sześć. Więc okej. Uff. Kim by tu zagrać, żeby wygrać? Myślę, że Brock da mi wygraną. <laughs> Już się odegram za te wszystkie gry. I że dzisiaj coś sobie zdziałamy. zdziałamy. Jeśli chcecie jakieś na przykład challenge, które na pewno się pojawią na tym kanale związane z Brawl Stars. Tutaj mamy penkę, która łatwo deda. Dwa Power Cube na sam początek, dobry początek. No jeszcze tu mam dużo Power Cube'ów. Wow, bardzo dużo nawet Power Cube'ów, które nie są e, atakowane, że tak powiem. No to jest robot. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy w krzakach. Dobra, nie widzi mnie. Więc wykorzystam to. I ten kar chyba do mnie nie pójdzie, nie? Dobra, nie poszedł. Uff. To jest typ? Nie.
Więc pyk. Niszczymy sobie tą skrzyneczkę. pięć power cube'ów. No jest dobrze, serio. I tu nikogo nie ma? Widziałem, że ktoś tu jest. O nie. Idź stąd. Idź stąd! Powiedziałem coś. Halo, proszę pana. Ej, moje, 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 panie. Panie. siedem power cube'ów. Darmowe, że tak powiem, bo typ mi zniszczył je. Mm. No, plus dla mnie zawsze, tak? Tutaj bym musiał się ratować, ale tutaj zabiorę, myślę, że temu typowi jeszcze power cube. <laughs> I typ mi nic nie zrobi. Pyk. On ma ulta niestety. Jezu. O Jezu, zrąbałem ulta. No najgorzej. A typ jest na hita. I to mi się nie podoba, bo Rosa go dojeżdża. O nie. Nie, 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 nie Rosa, nie. Dobra, leży. Mamy wielkie starcie. Kto tam jest? Colt, którego goni robot. Ej, powiem wam tyle. To jest... Nie, internet! Najgorzej. Najgorzej. Halo. Dobra, jest, wygraliśmy. Super. Cieszę się bardzo. <clears throat> Plus dziesięć. Wow, bardzo dużo. No i dobra. No i tu mamy plus sześćdziesiąt aż tych. No i mamy trzy tysiące sto pucharków wbite na odcinku. Więc odbieramy sobie pięćdziesiąt monet. pięćdziesiąt monet. No i dobra. No i gramy kolejną, myślę, że... O, mój kolega jest aktywny. Ehm, gramy kolejną arenkę. Myślę, że będzie dobrze. Jeśli chcecie, żebym powiedział wam mój klan, w którym jestem aktualnie, no to łapkujcie, subskrybujcie, dziesięć łapek pod tym odcinkiem. Albo dobra, załóżmy, dobra, dziesięć łapek pod tym odcinkiem i mówię wam nazwę mojego klanu i będziecie mogli dołączać. Klan jest, a będzie można dołączać od zera pucharków. Jeśli ktoś zaczyna grę, może i tak ją już dołączyć do tego klanu, bo jest on, że tak powiem, darmowy, tak? Nie jest to mój klan, jest to mój klan mojego kolegi, ale ja w nim jestem, więc to się liczy. I bardzo go chętnie polecam, bo zaraz już jestem prawie dziesięć tysięcy pucharków w tym klanie. No ten Brock mnie go to nie, nie podoba mi się, bo to jakiś tryhard.
Dobra. Ale mnie to na razie nie obchodzi. Nagrywam ten odcinek na zapas troszkę, bo później on będzie wstawiony niż... Dobra. Tu... O, łatwiej tutaj, tylko tutaj. Yeah. O kurde, ale mnie zabił. No niestety, jakby nie użył tego ulta, bym go zabił. No ale dobra, plus trzy. Nieźle. Nieźle. I to jest już minut na tym odcinku? dziewięć. Bardzo fajnie. No i mamy kolejną skrzyneczkę. Jeśli chcecie taki bardzo, bardzo, bardzo gruby odcinek z openingu, czyli na przykład dwadzieścia skrzynek tych, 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 albo więcej i pięć tych big boxów. Myślę, że dużo łapy. Pozostawcie po prostu łapkę w górę. Ja będę, zobaczę, kto zostawił łapkę w górę i po prostu no, <laughs> zostawiajcie łapki w górę, a ja zrobię taki opening. Czyli załóżmy, że pięć łapek w górę i robię opening bardzo duży skrzyni. Więc dobra, punkty mocy Shelly plus pięć i punkty mocy do Colta plus sześć. No dobra, ja myślę, że będę kończył ten odcinek, więc do zobaczenia. Bye bye. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będzie odcinek, ale może. Pa, pa.